W duszy każdego, kto nazywa siebie miłym facetem, szaleje ukryta wojna. To nie jest wojna między dobrem a złem. To wojna między tą częścią ciebie, która pragnie być lubiana, a tą, która pragnie być wolna. Każdy mężczyzna, który uważa się za miłego, musi zadać sobie pytanie, jaką cenę płacisz za bycie tak przyjemnym? Bo to, co nazywasz życzliwością, Nietzsche nazywa maską, a ta maska ma swoją cenę. Pogrzebanie twoich instynktów, zdradę własnej woli i ciche zniszczenie wszystkiego, co w tobie potężne. Nie urodziłeś się słaby, nauczono cię ugodowości, nagradzano cię za tłumienie swojej prawdy, nauczyłeś się ściszać głos, łagodzić żądania, powoli zabijać swoje pragnienia słowami takimi jak szacunek, aprobata i kompromis. Ale Nietzsche wiedział jedno. Człowiek, który zabija swoje instynkty, by zyskać akceptację, staje się niewolnikiem, a nie świętym. Napisał: każde wywyższenie typu człowiek było dotychczas dziełem społeczeństwa arystokratycznego i tak będzie zawsze. Innymi słowy, ludzie nie wznoszą się, stając się bardziej ugodowymi. Wznoszą się, akceptując surowość rzeczywistości, stawiając czoła brzydkim prawdom, na które miły facet nie chce patrzeć. Mili faceci chcą być lubiani przez wszystkich, ale Nietzsche uczy, że aby być wielkim, musisz być gotów na nienawiść, musisz odejść od stada, nie dlatego, że gardzisz ludźmi, ale dlatego, że nie chcesz stracić siebie, próbując gdzieś przynależeć. Miły facet nie jest naprawdę dobry. On się boi, panicznie boi się odrzucenia, osądu, bycia sam na sam z pełną siłą swojego wewnętrznego głosu, więc rozwadnia samego siebie, by być łatwiejszym do przełknięcia. Gra kogoś małego, by zostać wpuszczonym do środka. Mylisz uprzejmość z mocą, ale Nietzsche zapytałby cię, a co jeśli twoja potrzeba bycia lubianym jest właśnie tym, co powstrzymuje cię przed staniem się tym, kim naprawdę jesteś? Człowiek, który unika konfliktu, staje się placem zabaw dla tych, którzy żywią się władzą, ponieważ drapieżnicy nie boją się uprzejmych. Oni na nich polują. Nie szanują twojej łagodności. Interpretują ją jako uległość. I tu tkwi tragiczna ironia. Miły facet pragnie pokoju, a zaprasza do wojny. Chce więzi, a jest deptany. Pragnie miłości, a kończy wykorzystany, ponieważ natura nie nagradza uprzejmości. Nagradza siłę. Nagradza wolę. Nagradza człowieka, który słowami Nietzschego ośmiela się tworzyć własne wartości, a nie żyć według odziedziczonej moralności społeczeństwa zaprojektowanego, by utrzymywać mężczyzn w łagodności, oswojeniu i przewidywalności. Oto pierwsza lekcja Nietzschego dla miłego faceta. Przestań udawać, że bycie lubianym to twoja najwyższa cnota.
Jeśli chcesz coś znaczyć na tym świecie, jeśli chcesz kochać i być kochanym, nie tracąc przy tym swojej duszy, jeśli chcesz przewodzić, budować i zostawić po sobie coś, czego nie da się wymazać, gdy tylko ludzie przestaną ci klaskać, musisz rozpocząć największy projekt, jakiego mężczyzna może się podjąć. Musisz zabić w sobie miłego faceta i stać się kimś, kim warto być. Nauczono cię, że dobroć polega na bezinteresowności, że cnota to nadstawianie drugiego policzka, zadowalanie innych, poświęcanie tego, czego pragniesz, by inni czuli się komfortowo. Ale Nietzsche rozerwałby tę ideę na strzępy jak spróchniałą zasłonę skrywającą prawdę. Widział to jasno. Zasady, które ci dano, nie zostały stworzone, by cię uwolnić. Zostały stworzone, by cię osłabić. Podano ci na tacy moralność, zbudowaną przez bezsilnych, by zawstydzać potężnych. Powiedzieli ci: nie mów zbyt głośno, nie wyrażaj swoich pragnień, nie przewodź, nie rzucaj wyzwań, nie sprawiaj nikomu dyskomfortu, bądź ugodowy, bądź skromny, bądź miły. Ale oczy Nietzschego były ostrzejsze niż większości. Nazwał ten rodzaj moralności tym, czym jest naprawdę, buntem niewolników w sferze wartości, systemem wymyślonym przez słabych, by zatruwać silnych poczuciem winy. Napisał: szlachetny typ człowieka postrzega siebie jako tworzącego wartość. Nie potrzebuje aprobaty. Ocenia, że to, co jest dla mnie szkodliwe, jest szkodliwe samo w sobie. Widzisz różnicę? Miły facet nagina się do opinii innych. Człowiek wyższy nagina rzeczywistość do swojej woli. Mili faceci czekają, by ich wybrano. Ludzie Nietzschego wybierają samych siebie. Mili faceci mają nadzieję, że ich dobroć zostanie kiedyś doceniona. Ale Nietzsche ostrzega, świat nie dba o to, jak dobry jesteś. Reaguje tylko na to, jak potężny jesteś. A moc w świecie Nietzschego nie polega na dominacji, polega na panowaniu nad sobą, na twojej zdolności do kształtowania własnych wartości, życia według własnych standardów i patrzenia w otchłań samotności bez mrugnięcia okiem. A miły facet chowa się za uśmiechami, za fałszywą pokorą, za przeprosinami za to, że istnieje zbyt odważnie. Myli tchórzostwo ze współczuciem. Myśli, że jest moralny, ale w rzeczywistości jest manipulowany. Żeby było jasne, Nietzsche nie nienawidził dobroci, nienawidził jej odgrywania, nienawidził fałszywej pokory, używanej jako przebranie dla strachu. Nienawidził kastracji ludzkiego ducha w imię bycia dobrym. Zapytał, co jest dobre?
Wszystko, co wzmaga w człowieku poczucie mocy. Więc zadaj sobie pytanie, czy twoja uprzejmość sprawia, że czujesz się potężny czy mały? Czy mówisz ludziom tak, gdy tak naprawdę chcesz powiedzieć nie? Czy unikasz mówienia prawdy, by chronić komfort innych, gnijąc w ciszy? Czy udajesz szczęśliwego tylko po to, by nie psuć atmosfery? To nie jest cnota. To zdrada samego siebie. A Nietzsche wiedział, że jeśli będziesz zdradzał siebie wystarczająco długo, świat pójdzie w twoje ślady. Nie będą cię szanować, nie będą cię podziwiać, będą cię ignorować. Ponieważ człowiek, który nie chroni nawet własnych wartości, wysyła światu jeden komunikat. Nie warto mnie słuchać. I powoli, nawet tego nie zauważając, miły facet staje się niewidzialny. A zatem druga rada Nietzschego brzmi: przestań przestrzegać wartości, które mają cię uczynić nieszkodliwym. Świat nie potrzebuje więcej nieszkodliwych mężczyzn. Potrzebuje mężczyzn niebezpiecznych, którzy wybierają bycie dobrymi. Jest coś, czego większość mężczyzn nie rozumie, dopóki nie jest za późno. Gdy spędzasz życie próbując być lubianym, powoli zapominasz, kim jesteś. Stajesz się odbiciem oczekiwań innych ludzi, lustrem, a nie człowiekiem. Nietzsche uważał to za jedną z największych chorób współczesnej duszy. Nazywał to moralnością stadną, sposobem życia, w którym ludzie boją się stać samotnie, więc rozpuszczają się w zbiorowości. Mówią to, co bezpieczne. Wierzą w to, co popularne. Postępują tak, jak oczekują od nich inni. Nie dlatego, że to przemyśleli, ale dlatego, że boją się tego, co się stanie, jeśli tego nie zrobią. Mili faceci są mistrzami moralności stadnej. Nie mówią, co myślą. Najpierw badają nastroje. Nie dążą do tego, czego chcą. Czekają na pozwolenie. Nie idą z przekonaniem. Chodzą na paluszkach wokół uczuć, przerażeni, że nadepną komuś na odcisk. Ale Nietzsche nie wierzył, że można znaleźć prawdę lub wielkość w stadzie. Wierzył, że trzeba od niego odejść w samotności. Nazwał ten typ człowieka nadczłowiekiem. Tym, który ośmiela się wytyczyć własną ścieżkę, uwolnić się od owczych wzorców społeczeństwa i wznieść ponad hałas poszukiwania aprobaty. Napisał: musisz być gotów spłonąć we własnym ogniu. Jak mógłbyś powstać na nowo, jeśli wpierw nie staniesz się popiołem? Miły facet nigdy nie płonie, unika ognia i przez to nigdy się nie transformuje. Utknął w bezpiecznej strefie, w połowie drogi między tym, co czuje, a tym, co mówi. Na wpół żywy, na wpół przebudzony, zawsze potrzebujący kogoś innego, by go dowartościował. Nie obraża nikogo, ale też nikogo nie inspiruje. Nie ma wrogów, ale też nie budzi lojalności. Jest przewidywalny, uległy, zastępowalny.
Bo gdy spędzasz całe życie próbując być akceptowanym przez innych, powoli tracisz te części siebie, które są naprawdę oryginalne. Trzecie ostrzeżenie Nietzschego dla miłego faceta brzmi: twoja dusza ulega erozji za każdym razem, gdy poświęcasz autentyczność na rzecz bycia lubianym. Myślisz, że ludzie pokochają cię za ugodowość, ale to, co ich naprawdę pociąga, co ich porusza, co ich budzi, to ktoś, kto jest bezwzględnie sobą. Ktoś, kto mówi, nawet gdy jest to niewygodne. Kto działa, nawet gdy jest to ryzykowne. Kto stoi prosto, nawet jeśli oznacza to stanie w samotności. Okłamano cię. Powiedziano ci, że jeśli będziesz wystarczająco dobry, miły i posłuszny, ludzie cię nagrodzą. Ale Nietzsche zapytałby cię, a co jeśli nigdy tego nie zrobią? Co jeśli będą tylko brać? Co jeśli będą cię wciąż ignorować, podczas gdy odważniejsi, głośniejsi, bardziej bezceremonialni mężczyźni biorą od życia to, czego chcą? Czy nadal będziesz tam siedział, uśmiechając się uprzejmie? Czy w końcu przyznasz się do prawdy, że twoja maska miłego faceta to tylko strach z aureolą, że głęboko pod fałszywą skromnością i chęcią zadowalania innych kryje się wersja ciebie, która jest zmęczona byciem ignorowaną? Wersja ciebie, która jest gotowa zaryczeć? Świat nie potrzebuje kolejnego mężczyzny, który rozpływa się w uprzejmości. Potrzebuje mężczyzny, który odważy się być prawdziwy, nawet jeśli będzie go to kosztować wszystko. Co oddziela człowieka, który żyje w pełni, od tego, który cicho popada w niepamięć? Według Nietzschego jest to bunt. Nie przeciwko światu, ale przeciwko niewidzialnym łańcuchom, które krępują cię od wewnątrz. Miły facet się nie buntuje. On się adaptuje. Wtapia się w tło. To typ człowieka, który przeprasza za swoje marzenia, który ukrywa swoją ambicję za łagodnym językiem, który prosi o pozwolenie przed zrobieniem jednego kroku naprzód. A jednak, ostrzegał Nietzsche, jednostka zawsze musiała walczyć, by nie zostać przytłoczoną przez plemię. Innymi słowy, twoje prawdziwe ja zawsze będzie w konflikcie z tym, czego chce od ciebie społeczeństwo. Twoja wola, twoja wizja, twoje pragnienie, by żyć z ogniem, to zagraża systemowi, więc cię oswajają, a robią to za pomocą pochwał. Mówią, jesteś takim dobrym człowiekiem, tak cierpliwym, tak wyrozumiałym, tak pełnym szacunku. A tak naprawdę mówią, nie sprawiasz nam dyskomfortu, nie zagrażasz nam, trzymasz się swojego toru. Ale oto ogień Nietzschego. Nie urodziłeś się, by trzymać się czyjegokolwiek toru. Urodziłeś się, by tworzyć własny. Wierzył w wolę mocy, nie jako dominację nad innymi, ale jako wewnętrzną siłę, która popycha człowieka do przekroczenia tego, kim był wczoraj, do rozerwania łańcuchów strachu, wątpliwości, wstydu i społecznych uwarunkowań i stania się czymś nowym. Ale miły facet boi się transformacji. Trzyma się tego, co znajome, nawet jeśli to powoli zabija jego ducha. Żyje w klatce z szeroko otwartymi drzwiami, zbyt bojąc się nieznanego, by przez nie przejść. Nietzsche nazwałby takiego człowieka tragedią. Nie dlatego, że jest zły, ale dlatego, że odmawia ewolucji. Ten, kto ma swoje dlaczego w życiu, napisał Nietzsche, zniesie prawie każde jak. Ale miły facet nie ma swojego dlaczego. Ma scenariusz, zestaw wyświechtanych przekonań przekazanych mu przez bojaźliwych rodziców, nauczycieli, którzy kazali mu się nie wyróżniać, i kulturę z obsesją na punkcie emocjonalnego bezpieczeństwa. Więc więdnie nie dlatego, że jest słaby, ale dlatego, że jest posłuszny. Jest człowiekiem czekającym na pozwolenie, które nigdy nie nadejdzie. A oto prawda, którą Nietzsche rozumiał lepiej niż większość. Twój przełom nie nadejdzie dzięki większej dyscyplinie, pokorze czy uprzejmości. Nadejdzie wraz z twoim buntem, gdy wreszcie powiesz: dość, nie będę już żył według wartości, które czynią mnie małym. Nie będę już udawał kogoś, kim nie jestem. Nie będę już przygaszał swojego płomienia, by inni mogli ogrzać się w mojej obecności. Wtedy to się zaczyna. Nie krzykiem, ale decyzją, by przestać prosić o szacunek, a zacząć go wymagać, by przestać odgrywać rolę dla miłości, a zacząć być człowiekiem, który nią promieniuje, by przestać kłaniać się przed ołtarzem aprobaty, a zacząć budować własny ołtarz, na którym twoja dusza, twoja prawda, twoja surowa, niefiltrowana egzystencja jest wystarczająca. Nietzsche nie chce, byś był zły. Chce, byś był cały. A czasami całość wymaga gniewu. Nie na świat, ale na tę wersję ciebie, która wybrała komfort zamiast stawania się. Więc czwarta rada Nietzschego jest prosta, ale gwałtowna. Musisz zbuntować się przeciwko temu ty, którego oni stworzyli, aby stać się człowiekiem, którym miałeś być od urodzenia. Jest powód, dla którego kobiety mówią, że chcą miłego faceta, a tak często mają obsesję na punkcie mężczyzny, którego zupełnie nie obchodzi bycie miłym. Nie dzieje się tak dlatego, że są złe. Dzieje się tak, ponieważ instynktownie reagują na moc, a nie na uprzejmość, na obecność, a nie bierność. A Nietzsche rozumiał, że prawdziwa moc nie tkwi w agresji, ale w człowieku, który nie potrzebuje niczyjej aprobaty, by kroczyć w swojej prawdzie.
Miły facet próbuje ją zdobyć komfortem, ale ona nie szuka komfortu. Szuka burzy, która poniesie ją poza nią samą. Chce mężczyzny, którego sama obecność zakłóca powietrze, który wchodzi do pokoju i nie prosi o uwagę, ale wymaga jej, będąc po prostu w pełni sobą. To nie arogancja, to spójność. To właśnie miał na myśli Nietzsche, gdy powiedział: im wyżej wzlatujemy, tym mniejsi wydajemy się tym, którzy nie potrafią latać. Miły facet chce być postrzegany jako dobry, ale człowiek Nietzschego chce być postrzegany jako prawdziwy, nawet jeśli oznacza to bycie niezrozumianym, nawet jeśli oznacza to bycie samotnym, ponieważ wie, że najgłębsza miłość, najrzadszy szacunek i najzacieklejsza lojalność przychodzą tylko do mężczyzn, którzy stoją w swojej prawdzie bez przeprosin. Rozejrzyj się. Świat jest pełen mężczyzn, którzy kiedyś śmiało marzyli, a teraz wyszeptują swoje życie, bo myśleli, że bycie lubianym ich ochroni, że ugodowość przyniesie im lojalność, że bezpieczna gra zapewni im miłość. Ale Nietzsche nazywa te marzenia iluzjami. Nie oferuje pocieszenia, tylko wyzwanie. Stań się tym, kim jesteś. Nie tym, kim chcieli, byś był twoi rodzice. Nie tym, za kogo uważają cię przyjaciele. Nie tym, kogo wyobraża sobie twoja dziewczyna, żona, szef, pastor czy mentor. Tym, kim jesteś. Zedrzyj z siebie każdą warstwę odgrywania roli. Zdejmij każdą maskę stworzoną, by przetrwać odrzucenie. Ucisz wewnętrzny głos, który pyta, czy nadal będą mnie lubić, jeśli powiem, co myślę? Bo oto prawda. Jeśli ceną za miłość jest porzucenie samego siebie, to nie jest miłość, to niewolnictwo. Nietzsche nie chce, byś był okrutny. Chce, byś był szczery, zaciekle szczery, ponieważ najniebezpieczniejszy człowiek to nie ten, który atakuje, ale ten, który już nie boi się być widzianym takim, jaki jest. Taki człowiek nie goni, taki człowiek nie błaga, taki człowiek nie kurczy się w obecności piękna, mocy czy chaosu. On się nimi staje. Staje się chaosem, standardem, obecnością, burzą, której nadejścia ona się nie spodziewała. A co się dzieje, gdy mężczyzna staje się właśnie taki? Przestaje potrzebować walidacji, ponieważ sam staje się jej źródłem. Przestaje błagać o miłość, ponieważ staje się niemożliwy do zignorowania. Przestaje pytać, czego oni ode mnie chcą, a zaczyna pytać mam, czego ja żądam od tego życia. Oto ostateczne przesłanie Nietzschego dla miłego faceta. Nie urodziłeś się, by zadowalać innych. Urodziłeś się, By się stawać nie człowiekiem, którym nauczono cię być, ale człowiekiem, za spotkanie z którym oddałbyś życie. A jeśli pójdziesz tą ścieżką, jeśli spalisz maskę, przetrwasz wygnanie i powstaniesz z popiołów odrzucenia, ciszy i samotności, nie zdobędziesz tylko szacunku, nie zdobędziesz tylko miłości. Staniesz się niezapomniany.